Zapraszam na short rozmów na Zapleczu.
Tak, no bo w międzyczasie tam od tego momentu, gdy mieliśmy zewnętrzny software house, no to gdzieś udało się zbudować zespół in-house, który jest odpowiedzialny tak naprawdę za utrzymanie całej platformy, całej infrastruktury tak naprawdę związanej z IT w firmie.
I jak to jest mieć zespół in-house w porównaniu do zewnętrznej firmy?
Wiesz co, moim zdaniem dużo fajniej mieć ten komfort, że się ma zespół in-house, bo wiesz, no tutaj oczywiście jak wszędzie są plusy i minusy, nie? Że tak naprawdę zyskujesz bardzo dużo na elastyczności i takim rozwiązaniom, które są dla ciebie i tak naprawdę jeśli masz jakiś pomysł, ideę, która, uwaga, uwaga, ma uzasadnienie biznesowe, to jesteś w stanie to wdrożyć dużo szybciej niż z zewnętrznym partnerem, szczególnie jeśli mówimy o jakichś tam rozwiązaniach pudełkowych. No jeżeli mamy software house zewnętrzny, to też inaczej, to problemu tego nie ma, nie? Ale tak naprawdę myślę, że drugą ważnym elementem jest takie merytoryczne partnerstwo z zewnętrznymi podmiotami.
Mhm.
Czyli dla Ciebie też na pewno jest ważne to, żeby mieć z kim rozmawiać po drugiej stronie. Nie? I wiemy obaj, że jest z tym różnie.
Tak.
Więc my jesteśmy partnerem, z którym można porozmawiać, co też generuje bardzo fajne możliwości, chociażby, nie wiem, w takich rzeczach jak negocjowanie kontraktu, inaczej się rozmawia, też czasem mamy szanse rynkowe i wdrażamy rzeczy, których jeszcze na rynku nie ma, jakieś tam beta wersje, tego typu rzeczy, no bo dostawcy pewnych usług są w stanie z nami rozmawiać po partnersku. Dzięki temu, że też mamy jakieś tam zasoby wewnętrzne. No wiesz, myślę, że minusem z kolei są wyższe koszty i te koszty są absolutnie nieelastyczne. Nie? Jeżeli masz, wybucha pandemia, jest lockdown, jakaś tam część naszego biznesu została wysadzona w powietrze, myślę o offline, mając zewnętrznych partnerów, no to teoretycznie i praktycznie też możesz negocjować, możesz gdzieś tam wyciąć jakąś część usługi i tak dalej. Wiadomo, że każdemu zależy na przetrwaniu takiej relacji. Gdy masz to wewnątrz, no to masz, dalej masz ten koszt, nie? Więc to jest minus,
Ale ty powiedziałeś, że jest droższe niż zewnętrzne. Dobrze usłyszałem?
że jest droższe niż zewnętrzne.
Utrzymanie takiego zespołu.
No mam Mam takie przekonanie, nie? No poza kosztami etatów masz, wiesz, jak masz na zewnątrz, to przede wszystkim płacisz za konkretny efekt, nie? A tutaj dochodzi ci koszt zarządzania tym wszystkim. Czyli tak naprawdę nie możemy o tym zapominać, że koszt IT to nie jest koszt etatów razy liczba tych etatów i koniec, bo po pierwsze ktoś musi tym zarządzić i to jest kupa pracy tak naprawdę, żeby dowozić pewne efekty w danym czasie. Zewnętrzną firmą no, zabezpieczasz się umową i tak naprawdę płacisz, gdy masz efekt. Druga rzecz, no te wszystkie koszty dodatkowe, operacyjne, administracyjne, że tak to nazwę, no to też jest jakiś tam procent w całości. No i kolejna rzecz, że tak naprawdę koszt rozwoju na bez rozwoju to trudno mówić tutaj o gdzieś tam dalszym budowaniu zespołu ewolucji.
Tak.
Nie?
A zdradzisz słuchaczom, jaki duży macie zespół IT u was na te 8?
Sześcioosobowy w tym momencie i to jest zdecydowanie za mało, patrząc na liczbę przedsięwzięć, projektów, które chcielibyśmy realizować równolegle.
I co teraz, jak mówisz za mało, no to zatrudnijcie. <laughs>
<laughs> Daj mi, Grzesiek, namiary, bardzo chętnie przerwę podcast i będę dzwonił, <laughs> zapraszał na rozmowy.
Tak.
Zapewne wiesz, jak wygląda obecnie rynek i rzeczywiście zatrudnienie człowieka do IT jest wybitnie trudne, szczególnie, że no przypomnę, że my pochodzimy z Olsztyna i tam mamy gdzieś centralę. Oczywiście pracujemy w obecnych czasach, jasne, że zdalnie, ale generalnie też dążymy do tego, żeby to był jakiś model taki mocno hybrydowy, czyli duża część przynajmniej dla deweloperów pracy zdalnej z możliwością i 100%, więc cała Polska niby do dyspozycji, ale jest to trudne, więc to jest też taka bariera, nie?
Tak.
Rozwoju.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.